Nagrywam trzeci odcinek z rzędu ze Spyro. Gardło mi siada, ale chcę to zrobić tak na jednym. Chociaż zrobię pewnie ten odcinek i zrobię sobie przerwę od nagrywania, ale na ten moment ja was bardzo serdecznie witam w kolejnym odcinku ze Spyro. Dzisiaj robimy Harbor Speedway. Ostatni Speedway w serii. Potem zostanie boss, level ze Sparksem oraz ostatni bonusowy level. Także wiecie. Jak nie pamiętacie, czym są Speedwaye, to polega na tym, że mamy trzy rzeczy do zrobienia. Mamy time attack, czyli zbieranie w jakimś czasie rzeczy na mapie, wyścig oraz tajemny level, znaczy tajemny challenge z Hunterem. No więc dobra, zaczynamy. Zaczynamy od mew, jak rozumiem sobie tutaj. To jest jeden z cięższych speedwayów głównie przez... O fuck, nie trafiłem tam. Głównie przez wyścig. No ale damy radę, musimy to zrobić, nie? Dobra, to teraz zbierzemy te. Chyba idzie całkiem sprawnie, więc dobrze. Tylko jedna mewa została, to jest ten problem. Ale damy radę, damy radę. Dobra, to teraz rozwalimy sobie te ryby na tych skuterkach śmiesznych. O fuck, i minąłem właśnie jednego. To może nas dużo kosztować w tym momencie. No i wpadłem do wody. A jak jestem głównym w tym. Jeszcze raz. Dobra, tym razem dam radę wszystko od razu zrobić. Na chill, że tak powiem. Dobra, od razu trochę tych też homarów. Tu jest ostatnia mewa. Dobra, i teraz bierzemy te metalowe łuki. Czymkolwiek one tu są. Dobra. Okej. O nie, no serio go nie trafiłem? Dobra, ja chciałem tu w sumie zawrócić i to zrobić pod prąd. Bo tak będzie po prostu łatwiej.
Dobra, i teraz zostały tak. Homary. I chyba to będzie wszystko. Powinniśmy dać radę. I Don. Dobra, udało się. Pięknie. To teraz został wyścig i level z Hunterem. Problem jest taki, że wyścig jest ciężki. Dobra, i dostaliśmy jajko za to. Spoczko, mamy 3,5 minuty, więc not bad. Jeśli wyścig zrobię od razu... Fajnie byłoby zrobić wyścig od razu, no. No dobra. To może być ciężkie. Ciężkie. Bardzo ciężkie. No nie, nie trafiłem w ten dopalacz, że tak powiem. Trochę szkoda. Ale przynajmniej złapałem tego power-upa, żeby rozwalić typa. Okej, tutaj mogę polecieć dołem ładnie. I jeszcze trzeci. Kurde, cztery chyba miałem dopalacze pod rząd, więc spoko. Tego wolałem nie wziąć, bo jeszcze bym ominął koło i byłoby cienko. No tutaj mogłem w sumie dołem polecieć, żeby zgarnąć. Chociaż mogłem wtedy nie trafić w to. W koło. Problem z tymi wyścigami jest taki, że tutaj trzeba idealnie wszystko robić, żeby wygrać. No mamy już drugie koło, a jestem dopiero piąty. To będzie... No i znowu nie trafiłem. No to za żenada. I wydaje mi się, że to może kosztować mnie sporo strasznie właśnie w tym wyścigu. Fajnie, że to trafiło, fajnie. Czwarte miejsce, jeszcze trzech zostało przede mną. Dobra. Szkoda, że nie dogoniłem tego jednego. O, czy ja chcę dołem tutaj lecieć? Mogę spróbować, no. No, dawaj go ogniem, dawaj go ogniem. No sięgnij go! Dobra, tak skrócimy sobie ciutek. Bo my jesteśmy lekko szybsi od nich. Trzecie miejsce. Wydaje mi się, że przez to, że wcześniej nie trafiłem w te dopalacze na dwóch okrążeniach, to że nie sięgnę. Czy go sięgnie, to jest pytanie. Nie wiem, czy go sięgnęło. Ale nie poleciał do dopalaczy tutaj. O Jezu, nie trafiłem w ten jeden. Szkoda, szkoda.
Wydaje mi się, że mogę to przegrać. Minąłem koło! Jestem gównem w tą grę. Ja nie mogę. Dobra. Teraz to mamy. Come on. Myślałem, że to zgarnąłem. Daj, nie sięgnęło mnie w to. Dobra. Ja od razu poleciałem pod most i to był błąd. Wcześniej. I ominąłem kółko. Dobra, piąte miejsce i mamy chyba lepszy czas niż wcześniej. I placement, że tak powiem. Czwarte miejsce, dobra. Wtedy na piąte miejsce chyba dopiero na drugim okrążeniu zgarnęliśmy. Teraz poszło lepiej. Chciałem trochę do przodu, żeby to poleciało bardziej niż do tego, no ale cóż. Lepsze to niż nic. Come on. Dobra. Już trzecie miejsce, dobrze. Okej, to było bardzo bliskie. Tutaj mamy trzeciego, znaczy drugiego typa. Oj, ale to może być bardzo bliski wyścig. Czy jak to zgarnę, to... Dobra, mogę. Come on, come on. Nie leć do dopalacza. No mówiłem ci coś, ziom. Tak mnie słucha, no. Dobra. Musimy jeszcze tylko pierwszego złapać. Dobra, to było bardzo ładne zboostowanie. Tylko nie wiem, gdzie jest ten pierwszy, to jest ten problem. Używam dopalaczy i nigdzie go nie ma, kurde. No bez kitu, gdzie on jest? To nie był on. No gdzie on był? Ale beznadzieja. Dobra, jeszcze raz. Jak mi teraz nie wyjdzie, to zrobię cięcie po prostu, aż mi wyjdzie najwyżej.
Wydaje mi się, że to będzie najsensowniejsze. Dobra, musimy wykorzystywać wszystkie możliwe opcje. Trafiać w dopalacze musimy. Na przykład nie jak teraz. Dobra. Come on. Gtyfy oziomek, dobra. Weźmiemy ten boost. Sterowanie przy lataniu nie jest najłatwiejsze na tych wyścigach, <laughs> właśnie to jest ten problem. Dobrze, trafiłem go ogniem, więc spoko. No, sięgnął go? Chyba sięgnęło. On nie poszedł do... Poleciał do dopalaczy, okej. Ale chyba nie zadziałał od razu na pierwszy u niego, bo go trafiłem pociskiem. No nie! Pytanie, jak bardzo stracę teraz na tym, nie? To może mnie kosztować wyścig w tym momencie. Czego bym nie chciał, no. Dobra, będziemy na drugim miejscu zaraz. Te wyścigi są nie fair generalnie, właśnie, strasznie. Te pierwsze miejsca to oni są często już okrążeni do przodu albo coś na starcie, to jest takie frustrujące. No, sięgnij go. Dobra. Boost, boost, boost. Dobrze. Ale nie widzę nigdzie tamtego. To nie był pierwszy. No nie. Nigdzie go nie ma, dobra. To przegrałem znowu wyścig. To jest takie gówno po prostu. Dobra, ja to chrzanię. I wiecie, co ja zrobię? Zrobimy sobie z Hunterem i skończę odcinek i ja poza odcinkiem to zrobię po prostu. To no po prostu nie ma szans, żebym to na odcinku chyba zrobił. Ja to muszę sobie na spokojnie po prostu przysiąść i to zrobić samemu.
Mam nadzieję, że się nie obrazicie za to. Dobra, tutaj jest Hunter. Siema.
Where do these...
I znowu będą z nim UFO. Dobra. Tutaj musimy przelatywać przez te pierścienie nieszczęsne. Co jest, no, ciężkie. O kurde, to było bliskie, że nie trafił. Ale tak jeszcze cięższe będą za moment. Come on. Ale tutaj zmyły robi ziomek, no. Dobra, chyba to mamy zaraz. Jest, dobra. Okej, that was fast. Udało się. Dobra. No to zrobiliśmy to.
Yes!
I ja sobie zaraz skończę odcinek i poza odcinkiem zrobię ten wyścig po prostu, no bo nie ma sensu, żeby ten odcinek był długi. Dobra, mam jeszcze baterię na szczęście. Dobra. Nie, nie chciałem. Ja nie chciałem. Nie, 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 nie. Give up. No. Dobra. Oh. Exit level, dobra. No niestety tego na odcinku nie zrobiłem. No ale trudno. Chyba z Yetim, z boksowaniem się jako Yeti chyba też tak robiłem. Więc zobaczymy sobie atlasik nasz kochany. Tutaj nie ma jednego jajka, ale ono się zdobędzie tam gdzieś później. W sumie chciałbym zrobić inaczej. Atlas. Klej OK. No i tak, tutaj Speedway zrobimy. Na końcu jest boss. No i to tyle będzie. Sparks World jeszcze jest ostatni, który jest w tym świecie. No dobra. To tyle byłoby z tego odcinka. Krótki odcinek, ja sobie poza odcinkiem zrobię ten wyścig. A w ten moment ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Bijcie ten kupony w opisie. Trzymajcie się, cześć, no i pa pa.